Cześć, jestem Zbyszek i mam dziurę w spodniach.
Hej, z tej strony Zbyszek i po tym dziwnym intro... Nie, dobra. Eee, <laughs> nie, nie, dobra. Już naprawdę koniec. To intro było... Nie wiem dlaczego tak to zrobiłem. To znak, że jestem downem. Czy widać to po mnie bardzo? Nie, no co? Nie, nie, nie. Dobra. Przejdźmy do rzeczy w dzisiejszym odcinku naszych vlogów szalonych. Będziemy ro- robić odgłosy zwierząt. Wiem, brzmi to trochę dziwnie. No dobra. A więc najpierw weźmy się za konia! Okej, a więc koń. Tak, wiem. A teraz krówka! Okej, to nie przypomina o krowy. A więc teraz pora na... Kibica! Polski. Niby to nie jest zwierzę, ale... Nie wiadomo. A właśnie, a dlaczego to robię? Z tego względu, że pojutrze zaczyna się Euro dwa tysiące szesnaście. Okej, mam tu taki, mam tu taki papierek po kredce. Po co mi to właściwie jest?
Tak, to był kibic polski. Me, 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 me. Okej. Nie rozumiem, co się teraz wydarzyło. Teraz udawał następną osobę. Znaczy zwierzę. A raczej nie zwierzę, tylko nabiał. Bez urazy. Będę udawał pana śmietankę. O nie, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Dobra, nie mówię głupich mi, bo wyglądam jak debil. Jak dziecko z zespołem Downa. Siemano, z tej strony pan Śmietanka. Zapraszam was na kolejny odcinek z tego. E, e, e. <coughs> To mi nie wyszło. Okej. A więc kończmy już ten szalony odcinek. Nie, i pamiętajcie, nigdy nie czujcie się jak, jak w zwierzyńcu. Wie, wiecie dlaczego? Bo zwierzyniec przyjdzie do was. Nie wiecie, co to jest zwierzyniec. Tak, pokazuję wam tym oto palcem. Do was, tak. Do was. Nie rozumiecie, co wam grozi. Jak wam do nas przyjdzie zwierzyniec. To już nie moja sprawa, nie, ja już się nie wtrącam. Dobra, nie, dobra, się z wami żegnam i cześć!